Dzisiaj mamy, no, myślę, że taki ciekawy pod względem poznawczym temat, bo apostoł Paweł zadaje pytanie, które się nasuwa samo przez się. Mówiliśmy wczoraj dość prosty przykład ze stosunków międzyludzkich, że jak jest testament już uprawomocniony, no to nic nie można w nim zmienić. No i dlatego apostoł Paweł mówi, no jak można zmienić coś w przymierzu z Abrahamem, które zostało zawarte, zaklepane. <clears throat> Pamiętamy, opisywałem jak, że to Bóg jednostronnie go zagwarantował, a czterysta trzydzieści lat potem przyszło prawo mojżeszowe, czyli to, co objawił Bóg Mojżeszowi w postaci dziesięciu przykazań i później jeszcze więcej, tam mówi się o kilkuset, nawet sześciuset czy iluś tam przepisów przeróżnych dotyczących regulacji życia narodu wybranego, z takim zastrzeżeniem, że albo bierzecie wszystko i co do joty wszystko przestrzegacie, albo nie wchodzicie w to przymierze. Oni powiedzieli, wchodzimy, wszystko będziemy przestrzegać. No bo teraz, jeśli wejdziecie w to przymierze, to jak wypełnicie wszystko, będziecie mieć nagrodę. Ale jak nie wypełnicie jednego, będziecie mieć straszną karę. Żydzi twierdzili, że dadzą sobie radę, nie ma najmniejszego problemu. No to apostoł Paweł teraz zadaje pytanie, no to po co ten zakon? Po co te przykazania, które Bóg dał? Przecież one tylko skomplikowały życie. Bo było już, była obietnica, że zbawienie Bóg daje jako prezent jednostronnie, nie? To On przeszedł, pamiętacie, przez te rozpołowione <clears throat> zwierzęta, nie? A teraz nagle pojawia się prawo. I kto wypełni prawo, przezeń żyć będzie, nie? Po co to wszystko? No to czytajmy. Czymże więc jest zakon? Zakon, prawo, to w zależności od tłumaczenia, jak ktoś ma Biblię Tysiąclecia, będzie w tym miejscu miał prawo, a Biblia brytyjska konsekwentnie używa słowo zakon, pojęcie zakon. Czym więc jest zakon? Został on dodany, zobaczcie, to jest kontynuacja tej wczoraj, poprzedniej narracji, czterysta trzydzieści lat potem. Został on dodany z powodu przestępstw, aż do przyjścia potomka. Aż do przyjścia potomka, którego dotyczy obietnica. A został on dany przez aniołów do rąk pośrednika. Pośrednika zaś nie ma tam, gdzie chodzi o jednego, a Bóg jest jeden.
Czy więc zakon jest przeciw obietnicom Bożym? Bynajmniej. Gdyby bowiem został nadany zakon, który może ożywiać, usprawiedliwienie byłoby istotnie z zakonu. Lecz Pismo głosi, że wszystko poddane jest grzechowi po to, aby to, wszystko poddane jest grzechowi, aby to, co było obiecane, dane było na podstawie wiary w Jezusa Chrystusa tym, którzy wierzą. Zanim zaś przyszła wiara, byliśmy wspólnie zamknięci i trzymani pod strażą zakonu, dopóki wiara nie została objawiona. Tak więc zakon był naszym przewodnikiem do Chrystusa, abyśmy z wiary zostali usprawiedliwieni. A gdy przyszła wiara, już nie jesteśmy pod opieką przewodnika, albowiem wszyscy jesteśmy synami Bożymi przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Tu przerwiemy, choć narracja idzie dalej, to jak Bóg da, jutro pociągniemy. <clears throat> Rzeczywiście tekst jest bardzo bogaty w nowe informacje, szczególnie ci z was, którzy od niedawna interesują się Biblią, czyli czytają Biblię dopiero od kilku tam tygodni, miesięcy i tak dalej, no to myślę, że uzyskaliście bardzo ciekawy wgląd w rolę Starego Testamentu rozumianego jako przymierze z Mojżeszem. No, jedźmy po kolei. Czymże więc jest zakon? Pierwsza, pierwszy taki powód, został on dodany. Czyli sprawdźmy jeszcze raz, czy tutaj to słowo dodany gwoli zostało przyłączone, aż kiedy tam, przyłączone. Czyli widać, że to jest jakiś twór, można powiedzieć, dodatkowy, obcy, że, że nie, nie mm, pierwotny, nie? Że Boży plan pokazuje się właśnie w tej obietnicy danej Abrahamowi i szesnasty werset trzy szesnaście. Otóż obietnice dane były Abrahamowi i potomkowi jego. Pismo nie mówi i potomkom jako o wielu, lecz jako o jednym i potomkowi twemu, a tym jest Chrystus. Czyli właśnie w Chrystusie zapowiedź dana Abrahamowi, będą błogosławione, czyli szczęśliwe wszystkie narody. W nim można znaleźć szczęście, w nim można znaleźć wypełnienie tych obietnic, które zostały dane narodom za pośrednictwem Abrahama, czyli zostały złożone, można powiedzieć, Abrahamowi, a przez to wszystkim narodom, czyli także Polakom. Czyli pierwsza rzecz, że to jest coś dodanego. Bo zobaczcie, jaki jest problem.
Przychodzą apostoł Paweł w kościołach Galacji, to jest południowo-zachodnia Azja, tam blisko Syrii, powiedzmy, gdzieś w tym, w tym rejonie, Turcja, południowo-zachodnia Turcja, <clears throat> blisko Syrii w tym rejonie, stąd to pierwsze te miasta, jak z Antiochii Paweł ruszył z Barnabą na pierwszą wyprawę misyjną, tam założyli te pierwsze kościoły i do nich pisze, bo kiedy on im ogłosił Ewangelię o darmowym zbawieniu w Chrystusie, tu zobaczcie, trzeci rozdział, pierwszy werset, o nierozumni Galacjanie, któż was omamił, was, przed których oczami został wymalowany obraz Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego. On im przedstawił Chrystusa ukrzyżowanego za ich grzechy. Oni uwierzyli, otrzymali zbawienie, są usprawiedliwieni przed Bogiem, otrzymali Ducha Świętego. A potem, kiedy Paweł odszedł, w to miejsce przyszli fałszywi nauczyciele i zaczęli mówić całkowicie przeciwną Ewangelię, przeciwną drogę zbawienia niż apostoł Paweł. Zaczęli mówić, że wiara w Chrystusa dobrze, ale musicie zachowywać prawo mojżeszowe. Musicie dać się obrzezać, a potem zachowywać wszystko, co jest zapisane w prawie Mojżesza. Nie? To była ich, to było to ich zwodzenie i rzeczywiście widać, że dużo tych Galacjan dało się temu zwieść, otumanić i, i tak dalej. I teraz on tłumaczy mi, zobaczcie, jak wy możecie mówić, że zbawienie jest przez zakon, czy wiara plus zakon, czy wiara plus uczynki, bo zakon to, to są pewne prawa, które trzeba wypełnić, czyli uczynki według jakiejś litery, według prawa, nie? Według kodeksu, nie? Kiedy to jest coś dodanego. To jest coś obcego obietnicy. Najpierw była obietnica, a teraz, to mówiliśmy wczoraj, tymczasowo zostało coś dodane. I zobaczcie, czyli pierwszy, pierwsze no, odkrycie, Paweł mówi, to jest coś dodanego, obcego obietnicy. I pokazuje, dlaczego da, zostało dane. To jest bardzo ciekawe. Z powodu przestępstw. Z powodu przestępstw. Sprawdźmy sobie w tekście greckim. Też jest przestępstw. Jak to rozumieć? Macie może jakąś propozycję? Że prawo zostało dane z powodu przestępstw aż do przyjścia potomka, którego dotyczy obietnica, no to wiemy, o kogo chodzi, aż do przyjścia Chrystusa. Ma ktoś jakiś pomysł?
No bo dodany rozumiemy, ten interwał czasowy czterysta trzydzieści lat, rozumiemy, że nie może <clears throat> w żaden sposób naruszyć obietnicy, nie? Czy nie można mówić obietnica plus prawo, nie? To się w ogóle nigdy nie, nie sklei, nie? A co znaczy to, że z powodu przestępstw? Radek.
<clears throat> Może to jakaś rola hamulca, nie? Próba, próba przyhamowania, ale też, no tak jak z listu do Rzymian wiemy, żeby tam ludzie mieli świadomość tego swojego grzechu. Wie, wiemy, że tam w, w, w sercu mamy, znaczy z natury ludzie mają zakon w sobie, ale, ale wiemy, że sumienie można zagłuszyć i, i może to prawo jakoś ma pomóc przyhamować albo pomóc sobie uświadomić swoją grzeszność.
To, co powiedziałeś, można by mm, szerzej, no, opis tego jest w dwudziestym trzecim wersecie, nie? Zanim zaś przyszła wiara, tu jest mowa w kontekście wiara usprawiedliwiająca w Jezusa Chrystusa, byliśmy wspólnie zamknięci i trzymani pod strażą zakonu. Zamknięci i trzymani pod strażą. Jak wam się to kojarzy? Z czym wam się to kojarzy? Słucham? Coś jak więzienie? Mhm. Chociaż tu pilnowanie. Tu dwudziesty piąty werset opisuje, czy chodzi o więzienie, czy chodzi o pieczę. Nie? Bo podobną, podobną jak gdyby postawę czy, czy środowisko jest dla dzieci. Nie? Buduje im się pewne granice. Nie? Tu jest plac zabaw, tu jest płot i masz, możesz się bawić tu, a nie tu. Nie? Dorosłemu już się tak nie robi. Nie? Ale dziecku się wyznacza granice. W tych granicach możesz się poruszać bezpiecznie. Tych granic nie wolno ci przekraczać. I tu rzeczywiście dwudziesty piąty werset to jest takie słowo. Zaraz zobaczmy, czy jak ono tu jest. trzy dwadzieścia pięć. <laughs> Fajne, fajne, fajne tutaj są takie słowotwory w tym tekście interlinearu. To jest taki tekst Nowego Testamentu, gdzie jest tekst grecki, no i próba takiego dosłownego na polski. Oczywiście są kody gramatyczne, ale to tam trochę wyższa szkoła jazdy, to może kiedy indziej opowiem. Przed zaś, zaś przyjść wiara, pod prawem byliśmy pilnowani, współzakluczeni, <laughs> to jest właśnie to, ku mającej następnie wiara zostać objawiona. Także prawo o um, paidagogos, wychowawcą, nie? Że, że było, tu jest jeszcze też To jest taki opiekun do dziecka właśnie. Zwykle to byli kiedyś niewolnicy, nie? Tacy jak później w, już w Polsce szlacheckiej to się wynajmowało guwernanta albo guwernantkę, nie? Że dziecko dostawało takiego stróża, który je uczył, ale też i pilnował, żeby pewnych granic nie przekroczyło. Także y, tu ten trop, który Radek mówi, że y, było to zabezpieczenie dla ludu Bożego, dla ludu wybranego, czyli dla Izraela. Pewne granice Bóg im pokazał. Oni rzeczywiście te granice ciągle przekraczali, no ale później wracali i też y, zwykle jak są granice, a dziecko no, w miarę stara się być posłuszne, no to nie pójdzie aż tak daleko, nie? Czyli była to ochrona dla Izraela, żeby się po prostu całkowicie nie rozpłynął w tym wrogim, pogańskim świecie. I rzeczywiście to zadziałało. Rzeczywiście to zadziałało. Oczywiście oni poszli w kierunku takim, no bym powiedział trochę izolacjonistyczno-pyszałkowatym, że zaczęli się uważać za wyższych i lepszych z powodu tego, że mają prawo, chociaż to <laughs> nieprawda, bo oni to prawo łamali. Jest jeszcze drugi, drugi ten, ta, druga ta rola prawa to z powodu przestępstw, bo kiedy człowiek wie, że zrobił coś złego, jeśli jest norma, nie? Tę normę możemy mieć w sumieniu, możemy mieć na piśmie, możemy mieć od rodziców, bo babcia mówiła, czy, czy dziadek mówił, nie? No różny, ale musimy mieć jakąś normę. Czyli musi być dobro i zło skodyfikowane w jakiś sposób, nie? Czyli musi być to wolno, tego nie wolno. Jak zrobimy to, czego nie wolno, no to zrobiliśmy źle, nie? Proste jak dwa razy dwa. I tu jest ten, taki, ta wskazówka, że zobaczcie, że, um, że z powodu przestępstw aż do przyjścia potomka. Czyli z jednej strony to, kiedy Jezus przyjdzie, to coś się zmieni w tym zakresie tego strzeżenia, nie? Że jak gdyby staniemy się dorośli, czyli wolni w tym, a nie ktoś nas będzie pilnował tak z zewnątrz, można powiedzieć, ale pamiętacie zapewne taką tę historię nad rzeką Jordan, która się roz, rozgrywała. Kiedy Jezus pojawił się na ziemi, pojawił się wcześniej ktoś, kto się nazywał Jan Chrzciciel. I on przypominał Izraelowi o ich grzechach. On im mówił, że niebawem będzie, przyjdzie Zbawiciel.
I oni przychodzili do Jordanu się chrzcić. Byliśmy niedawno nad Jordanem, tam rzeczywiście dzisiaj ludzie przychodzą się chrzcić, myśląc, że naśladują Jezusa. To jest oczywiście e, nieprawda, niezrozumienie teologiczne właśnie tego chrztu Janowego. To nie będę może teraz temu zbyt długo czasu poświęcał, ale e, tamten chrzest oznaczał: uznaję, że jestem grzeszny. Uznaję, że łamię prawo dane od Boga, właśnie to prawo mojżeszowe, o którym mówimy. Uznaję, że potrzebuję Zbawiciela, potrzebuję Mesjasza. Dlatego kiedy Jezus przyszedł dać się ochrzcić, to Jan Chrzciciel mówi: nie, no ciebie nie mogę ochrzcić, bo ty jesteś bezgrzeszny, ty nie potrzebujesz Zbawiciela, ty jesteś Mesjaszem. A wtedy Jezus powiedział: dobrze, niech się wszystko zgodnie odbędzie. Ochrzcij mnie, mimo że wiesz, że to mi jest do niczego niepotrzebne, ale to jest symbol utożsamienia się Jezusa ze swoim ludem, z ludzkością, z grzeszną ludzkością. Nie? To właśnie znaczy chrzest Jezusa. No, ci ludzie, którzy dzisiaj tam te chrzty robią, to niby, że to jakieś ich nawrócenie ma symbolizować, całkowicie pomylone, ale to może kiedyś pomyśl dziś, bo to już nagrałem nad Jordanem, to może pokażemy niebawem. Nie, mamy to także. Dobra, wracamy, czyli wiemy już, co znaczy, zobaczcie, no daleko to myśmy dzisiaj nie doszli, jesteśmy w dziewiętnastym wersecie ciągle. Został on dodany z powodu przestępstw aż do przyjścia potomka, którego dotyczy obietnica, a został on dany przez aniołów do rąk pośrednika. Tu jest też kolejna cecha. Co wam się od razu powinno przypomnieć? Przez pośrednika. A pamiętacie, od czego się list zaczyna? Otwórzmy pierwszy. Paweł, apostoł, czyli posłany nie od ludzi, ani przez człowieka, lecz przez Chrystusa, Jezusa i Boga Ojca. I później jedenasty. Ewangelia, którą ja zwiastowałem, nie jest pochodzenia ludzkiego. Apostoł Paweł mówi, że żaden z ludzi, nie było pośrednika, to sam Jezus Chrystus mu mówił. Nie? No to tu właśnie mamy kolejną różnicę. Tamto przyszło przez pośrednika. To usprawiedliwienie przez wiarę w Chrystusa sam Bóg objawia. No to chyba jest różnica autorytetu. On pokazuje, kogo słuchać, nie? No, pośrednika zaś nie ma tam, gdzie chodzi o jednego, a Bóg jest jeden. No tu by można, tu zadam pracę domową. Zastanówcie się nad tym. Jest werset w liście do Tymoteusza. Zaraz go sobie tu znajdziemy.
dwa pięć. Pierwszy list do Tymoteusza dwa pięć. Albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus. Nie? To jest jedno stwierdzenie. A drugie mamy tu. Tamto było dane przez pośrednika, nie? Ludziom. Pośrednika zaś nie ma tam, gdzie chodzi o jednego, a Bóg jest jeden. I tu czytaliśmy, że apostoł Paweł mówi, że dostał tę Ewangelię, że on jest apostołem, czyli bezpośrednio wyznaczonym przez Jezusa Chrystusa i Boga Ojca. Jak to pogodzić? No to jutro możemy się tym więcej na tym się skupić. A teraz <clears throat> jeszcze dokończmy rozważanie tego tekstu. Czy więc zakon jest przeciw obietnicom Bożym? Czyli jak gdyby Bóg się jakoś pomylił i robi rzeczy takie chaotyczne czy niezwiązane ze sobą? Bynajmniej. Gdyby bowiem został nadany zakon, który może ożywiać, usprawiedliwienie byłoby istotnie z zakonu. Czy rozumiecie? Gdyby Bóg dał w rzeczywistości autentyczne dwie drogi zbawienia, jedna przez wypełnianie jakichś praw, a druga tylko, a druga przez wiarę w Chrystusa, to by przeczył sam sobie. Bo tu mówi, że tylko przez wiarę, a tu mówi, że tylko przez, że, że da się przez prawo. Nie? I mówi, rzeczywiście tak by było, że to by było przeciwko obietnicom, gdyby zakon, czyli prawo, mogło dać życie człowiekowi. Czyli gdyby było zbawienie przez uczynki i jakieś rytualne tam sakramenty, czy różne takie rzeczy. Gdyby bowiem został nadany zakon, który może ożywiać, usprawiedliwienie byłoby istotnie z zakonu i byłaby sprzeczność. Nie? Lecz Pismo głosi, że wszystko poddane, czyli każdy człowiek, ty, ja, Matka Boska też, poddane jest grzechowi, aby to, co było obiecane, było dane na podstawie wiary w Jezusa Chrystusa tym, którzy wierzą. W tym sensie absolutnie zakon nie stoi w sprzeczności z drogą zbawienia przez wiarę. Bo on miał tylko strzec ludzi do czasu, strzec naród wybrany do czasu przyjścia Chrystusa i miał im unaocznić, jak bardzo potrzebują Zbawiciela, czyli jak często grzeszą. I w tym sensie wypełnia się, że tak powiem, zamiar Boży i pokazuje się mądrość Boża. To tylko głupi ludzie, nie rozumiejąc tego, próbują mieszać te porządki zbawienia przez wiarę i zbawienia przez wiarę plus uczynki, sakramenty, wytrwania czy jakieś tam inne kucypały.
No, końcówka to już mniej więcej czytaliśmy. Zanim zaś przyszła wiara, o tym mówiłem, byliśmy wspólnie zamknięci i trzymani pod strażą zakonu, do który, dopóki wiara nie została objawiona. Tak więc zakon był naszym przewodnikiem do Chrystusa, abyśmy z wiary zostali usprawiedliwieni. Czyli zakon absolutnie nie usprawiedliwia. Dopiero kiedy zobaczyliśmy potrzebę Chrystusa, dopiero wtedy mogliśmy być usprawiedliwieni, czyli zbawieni, sprawiedliwi w oczach Boga. I tu jeszcze, a gdy przyszła wiara, już nie jesteśmy pod opieką przewodnika. To jest kolejny, kolejny jasny werset, list do Hebrajczyków bardziej rozwija to, że już dzisiaj nie chrześcijanie nie są zamknięci rygorami Starego Testamentu rozumianego jako prawo mojżeszowe, czyli tego nie ruszaj, tego nie tykaj, taki sabacik, taki, takie święto, tu obrzezanko, tu tamto, śmanto i owanto. Nie, tego dla chrześcijan nie ma. Już nie jesteś pod strażą przewodnika. I werset dwudziesty szósty, na nim zakończymy. Zobaczcie. Wszyscy jesteśmy synami Bożymi. To mówi papież Franciszek. Czyżby mówił prawdę? Papież Franciszek stawia tu kropkę. Zwróciliście na to uwagę, drodzy katolicy? Papież Franciszek mówi, że wszyscy ludzie są dziećmi Boga. Niezależnie w co wierzą, niezależnie co robią, niezależnie od tego, czy zaufali Jezusowi, czy nie. Papież Franciszek twierdzi, że wszyscy ludzie są dziećmi Boga i wielokrotnie to powtarzał. Mówił, że muzułmanie są też dziećmi Boga i tak dalej. A zobaczcie, co tu jest napisane. Bo wcale kropki tu nie ma. Albowiem wszyscy jesteście synami Bożymi przez wiarę w Jezusa Chrystusa. I kropka jest dopiero.